Siemano, z tej strony Łysy, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym oto stolikiem. Kolega poprosił mnie, żeby go odnowić. Po pierwsze co, pozbędziemy się tej białej farby, którą ktoś chciał go ratować, ma zmienić design, no jakiś na to pomysł miał. Później blat. Blat mamy w stanie agonalnym, więc nie będziemy go nawet ratować. Jedyne co, to go wyrównamy i damy nowy fornir. Stolik jest zrobiony, blat jest zrobiony z płyty stolarskiej, bo tutaj na dostawce widać z boku. Jest fajny, mamy tu system wyciągania dostawek. O! Pyk. Pyk. Dobra. Mamy rozłożone. Coś jeszcze blokuje. No jeszcze go nie dotykałem, jeszcze nie wiem co. Mówiłem, zrywamy farbę, zobaczymy, jaki kolor mamy pod spodem drewna i do tego kolega już dobierze sobie fornir na górę. Nie przedłużając, biorę się za robotę, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Z grubsza farbę już mam zdjętą. Zeszło mi się z tym 6 godzin. Tam jeszcze jakieś miejsca zostały, takie pojedyncze, na nogach od środka, ale to już tam przy okazji. I tak będę musiał, myślę, że i tak będę musiał użyć jakiegoś jeszcze chemicznego strippera, nie wiem jak to po polsku się nazywa, no do zdejmowania farby, z racji tego, że bardzo dużo siedzi jeszcze tej farby w słojach, a to jest wszystko fornir. Myślałem, że nogi są lite, ale się okazało, że to są fornirowane. Tutaj oskrzynia tak samo jest fornirowana i jest to w niezłym stanie, więc nie chcę po prostu tego przeszlifować, więc muszę to właśnie chemicznie usunąć. No i jest widać tak jeszcze, może to zmoczę, będzie lepiej widać. O, jak zmoczymy, no widać jeszcze białe plamki w słojach, więc to jest jeszcze wszystko do wyciągnięcia, ale to już mówię chemicznie, z racji tego, że myślę, że przeszlifowałbym się przez ten fornir, który i tak wydaje mi się, że jest dość gruby, bo tu w jednym miejscu na nodze był uszczypany i naprawdę był gruby, ale wolę nie ryzykować, bo jest naprawdę w ładnym stanie, nie wiem czemu ktoś to pomalował. Zdjąłem sobie blat przy okazji, żeby było mi wygodniej tutaj wszystko oczyścić, bo o ile nogi szły w miarę szybko, powiedzmy pół godziny jedną nogę miałem oskrobaną. To tą oskrzynię tragedia. Dobrze, że miałem cyklinę i to nie tą stroną szło, tylko wszystko tą stroną. I takie skrobanko. No, palce to już mi odpadają, dlatego już dzisiaj nie kończę tych wszystkich małych elementów, które mi zostały tej farby. Odkładam na dzisiaj i wracam do tego jutro. Mam taki środek 3W3 do usuwania starych powłok. Myślałem, że mam go więcej i oblecę cały stolik, niestety mam tylko końcówkę. To sobie sprawdzę, czy działa, czy usuwa to, co chcę. Zaraz tutaj Wam zrobię zbliżenie na te wszystkie, na tą całą farbę w porach. Czy wyciągnie mi to? Jeżeli mi to wyciągnie, to fajnie, będę mógł po prostu zakupić go więcej i oblecić cały stolik. Minęło, nie wiem, 20 minut. Tutaj na dole widzę, że fajnie farba zaczęła się łuszczyć, więc coś działa. Zaraz zobaczymy, czy to, co chciałem, zadziałało. Przemyję to alkoholem.
No jak na razie nie wygląda obiecująco, żeby coś tu zadziałało. No, papier za słaby. Weźmiemy kawałek włókniny ściernej. O, trochę się No tutaj gdzie się złuszczyło, odchodzi, ale to co chciałem, żeby z porów wyszło, no to nie. Nic to nie dało. Nie, nie dało rady. Czyli co? Zeszlifuję tyle, ile się da, delikatnie to tylko potraktuję. I taki będzie już design. No nie usuniemy tego. Boję się za bardzo, że po prostu przeszlifuję ten fornir, a nie o to w tym chodzi, żeby robić sobie roboty. Czyli co? Usuwam resztę farby mechanicznie i tyle. Lekkie szlifowanko i będziemy się brali za zabezpieczanie. Z grubsza blacik mam już oszlifowany. Kolega zabrał brat do fornirowania, bo uznaliśmy, że taniej i lepiej będzie, jak zrobi to firma, więc firma zajmie się fornirowaniem. Oni tak samo powiedzieli od razu, że wyrównają ten blacik, żeby go przywieźć w takim stanie, jak jest, więc tu mi robota odeszła, ale dalej muszę jechać z podstawą. Oszlifowana już jest, no jeszcze nie jestem do końca zadowolony z racji tego, że siedzi ta farba w tych słojach. No boję się to szlifować i jeszcze poszukam jakiegoś sposobu. Chemicznie się nie udało, może spróbuję jakoś, nie wiem, coś pomyślę. No nieważne, pomyślę. Teraz tutaj mam do podklejenia Tutaj dwa elementy z racji tego, że no, pękły, no, miały prawo. Musiały kiedyś pęknąć. Więc to podkleję, ale ładne jest to pęknięcie bez ubytków, więc po prostu klej, ściski i tyle. Jeżeli chodzi o podstawę, no to wszystko będzie na razie z nią. Czekamy na blat, przyjedzie blat, zajmiemy się wykończeniem.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.
Stoliczek w końcu jest gotowy. Zeszło mi się z nim strasznie długo, około 2 miesięcy, może po kolei. Początkowo próbowałem tym usunąć tą resztkę farby z tych słojów. Niestety nie udało się, słabo poszło. No i troszeczkę opadłem tutaj, powiem, z chęci do pracy na nim, bo wyglądało to kiepsko. Nie wiedziałem, co dalej. No i mówię, dobra, spróbuję. Kupiłem następnie taki zmywacz i bodajże już przy pierwszej aplikacji zobaczyłem, że daje coś, więc mówię, dobra, idę w to. 3 razy go łącznie aplikowałem i w momencie, jak go nałożyłem, leżało około, nie wiem, 15-20 minut. Taka szczoteczka i z tych porów wydobywałem tą farbę. Szło to naprawdę nieźle, więc przywróciło mi to chęci do pracy z tym stolikiem. Z blatem też były perypetie, bo kolega oddał go do fornirowania. Stary blat mieli fornirować, niestety no, okazało się, że był w słabym stanie, uznali, że zrobią nowy. Zrobili nowy, no i kolega go przywiózł fajnie. Uznałem, dobra, mam blat, nogi w fajnym są już stanie, obrobiłem się ze wszystkim, robię. Odpakowuję go z folii, patrzę. Zrobili tak, że dwie połówki były identyczne, ale dostawki wyszły za szerokie. Tu Wam zaraz zdjęcie wrzucę w przebitkę. No i co? Musiałem jechać tam, przycięli mi to.
A ja się tak produkowałem jeszcze przez kilka minut, bo nie wiedziałem, że padł mi mikrofon i nie sprawdziłem tego. Więc opowiadałem, jak to było z tym blatem, jakie to historie. No ale cóż, nie powtórzę tego. Więc tak, do zabezpieczenia użyłem najpierw pierwszą warstwę Wipe on Poly, bo to fajny, szybki produkt, więc po prostu położyłem go, zmatowiłem to następnie papierkiem 220, a na końcu zabezpieczyłem dwie warstwy PDS Hard Wax Oil Clear Satin. I fajnie to wszystko wyszło. Standardowo, jeśli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, subka i widzimy się w następnej realizacji. Na razie.